Jak najlepiej reklamować hotel w naszych czasach? Zauważyliście, że często wybieracie hotele tam, gdzie byli wasi znajomi lub z rolek od blogerów na Instagramie. A to wszystko dlatego, że zwykłe zdjęcia na Instagramie tego hotelu lub na Bookingu już nie sprzedają. Konsumenci kupują emocje, szczere opinie oraz prawdziwe wideo z tego miejsca, gdzie muszą pojechać. Dlatego tak ważne, aby profesjonalni blogerzy nagrywali content o waszym hotelu. Ale gdzie ich znaleźć? Na platformie BLOGGER BANK istnieje mapa Influencers Friendly. Dodaj tam twój biznes, hotel, restaurację lub salon piękności, a influencerzy sami ciebie znajdą i zgłoszą się do współpracy. Możesz zaoferować w barterze darmowy pobyt w twoim hotelu, a otrzymasz niesamowity content pełen emocji, który przyciągną tysiące potencjalnych klientów. Pewnie już chcesz dowiedzieć się, co to za hotel i gdzie się znajduje. Tak właśnie działa profesjonalny content od blogerów, więc czekam na Ciebie na BLOGGER BANK.